I've been, been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Cutting Joe. I've been, been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Cutting Joe. <laughs> Mam Sibi Radio, ey, mam Sibi Radio, 120 na buddhico, se me ne do Mam Sibi Radio, ey, mam Sibi Radio, canale 19, niena ne so, ne so starcò. Mam Sibi Radio, ey, mam Sibi Radio, 120 na buddhico, se me ne do na mierzą, nie słyszardzą Czy lecę w trasę, czy pędzę przez miasto Moje sleepy rado daje mi cynek, gdzie inni wpadną Mam, mam się z... szerokość, przyczepność, czystą ścieżkę Wiem, gdzie stoją miśki, jak gdzie, saki leśne Tego żółwia z lewej weeknie Zrobię margines i kto przed ciebie bryknę Przy redukcji bryknie, bo Wrzucam, rzucam oleje Mobilki, kto ma do oddania Karnister i Ej kolego mam tu co ci zadowoli Jadę białą renią, jak chcesz lejeć musisz mnie dogonić Bo jak policz, ej, po prostu frunę Moja patelka miała przed chwilą rozładunek Ej, czasu, chole, hole, patrzcie droga Uważaj, bo się kręcą tu mieśki na i nogach Spokojnie, ja nie daję tu oporu i na następnej pompie, Bez odbioru Mam CV radio, ej, mam CV radio Z 20 na budiku Mam CB radio, ej, mam CB radio, kanał dziewiętnasty nie namierzam, nie mnie Mam CB radio, ej, mam CB radio, ze na budyku, co mnie nie dopadną, Mam CB radio, ej, mam CB radio, kanał dziewiętnasty nie namierzam, między mnie z Ej, kolecja jak tam drużka na urabi, ten przede mną zamulony chyba. Pod górkę nie da rady, nie spierdala na naprawy Chyba, że bardzo zostać zaranowany Daję po tubach, ale szosz od mnie słucha Nagle zjeżdża na manowce, chciał tych gdzieś poruchać Zjeżdżając, pokazuję mi środkowy palec Takim mowę w lew, resztę na Mobilki uważajcie na kierunek Na 40 jakieś team płaczęta za zaunek, zrobił się sznurek korek, kolejka, zator A tak w ogóle czy ktoś z was umie przekręcić, tacho? Droga się ciągnie i ciągnie jak guma bo do 66, tam stoi fotograf Nie uczysałem włosów, nie chcę żadnych zdjęć Szeretkości bają od